W kronice policyjnej między innymi o włamaniu do mieszkania na osiedlu Zielonym. Skradziona została gotówka i biżuteria na kwotę blisko dwudziestu tysięcy złotych. Mówimy także o kradzieży w Miejskim Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej oraz o bójkach, jakie miały miejsce w Tarnowie, Tuchowie, Ryglicach, Rzepienniku Strzyżewskim, a także w Zalasowej i Łęgu Tarnowskim.
Ubiegły tydzień w tarnowskiej policji upłynął, upłynął dość pracowicie. Pierwszymi czynnościami, które wykonywali policjanci, to były między innymi zatrzymanie sprawcy w kradzieży roweru, który dokonał kradzieży z placu Auschwitz. Tutaj czterdziestosześcioletni mieszkaniec naszego miasta zabrał niezabezpieczony rower, przekazał go paserowi. Policjanci zatrzymali sprawcę, odzyskali rower, przekazali go prawowitemu właścicielowi. W połowie miesiąca miało miejsce włamanie do przedsiębiorstwa energetyki cieplnej w Tarnowie. Tutaj sprawcy poprzez wejście do pomieszczeń tegoż przedsiębiorstwa dokonali kradzieży elektronarzędzi. Sprawca zatrzymany przyznał się do zarzucanych czynów. Straty, jakie powstały w wyniku włamania, to kwota ponad sześć tysięcy złotych. Elektronarzędzia oraz przedmioty zostały przekazane prawowitemu właścicielowi. Kolejnym włamaniem, jako, jaki spotkaliśmy się w tym tygodniu, to było włamanie do mieszkania. Tutaj mieszkanka naszego miasta, Osiedla Zielonego, utraciła pieniądze oraz złotą biżuterię na kwotę ponad dwudziestu tysięcy złotych. Sprawca, wykorzystując to, że nie było właścicieli w mieszkaniu, dokonał włamania poprzez wejście, podważenie drzwi balkonowych, dostał się do środka. W wyniku penetracji właśnie dokonał zaboru. W tym momencie nie mamy ustalonego sprawcy. Prowadzimy postępowanie w celu wyjaśnienia i ustalenia, kto dokonał tego, tej kradzieży. Jeżeli ktoś z Państwa ewentualnie ma jakiekolwiek informacje, proszę o kontakt pod numer dziewięć dziewięć siedem lub do Komisariatu Policji Tarnów Centrum. Kolejnym takim bardzo uciążliwym zdarzeniem to kradzież gotówki. Tutaj mężczyzna, dziewięćdziesięcioletni mieszkaniec naszego miasta, utracił gotówkę w kwocie ponad dziesięć tysięcy złotych. Sprawca, wykorzystując nieuwagę oraz to, że drzwi do mieszkania pozostały niezamknięte, wszedł i wykorzystując sen pokrzywdzonego dokonał penetracji i kradzieży samej gotówki. Tutaj proszę apel osoby starsze, ewentualnie osoby, które opiekują się takimi osobami, o to, aby mieszkania jednak były zawsze zamknięte, zaryglowane. Kolejnym zdarzeniem, jakim musieliśmy się zmierzyć tarnowscy policjanci, to kradzież banerów oświetleniowych, które miały miejsce w bardzo długim okresie czasu, bo od początku roku do, do chwili obecnej. Tutaj sprawcy dokonali kradzieży rozebrania całych elementów oświetleniowych, banerów reklamowych, które znajdują się wzdłuż autostrady A cztery w miejscowości Zaczarnie oraz Niedomice. Tutaj poszkodowany w wyniku tej kradzieży Straty, jakie powstały w wyniku tej kradzieży, to kwota po osiem tysięcy złotych w każdym punkcie. Sprawca dokonał kradzieży zarówno elementów fotowoltaicznych, jak również całego sprzętu, który znajdował się na tych banerach reklamowych. W tym tygodniu doszło do licznych bójek, jakie miały miejsce na terenie Tarnowa oraz powiatu tarnowskiego. Do najbardziej poważnej doszło w Tarnowie. Tutaj sprawca dokonał pobicia jednego z mieszkańców naszego miasta. W wyniku tego zdarzenia odniósł on poważne obrażenia ciała w postaci złamań oraz ogólnych potłuczeń. Postępowanie prowadziło w, w tym, postępowanie prowadzi Komenda Miejska Policji w Tarnowie. Sprawca zatrzymany, doprowadzony do prokuratury rejonowej, a następnie do sądu, który decyzją swoją zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Te bójki i pobicia, które, o których wspomniałem wcześniej, miały miejsce zarówno w Tuchowie, w Ryglicach, w Zalasowej, jak i w Łęgu Tarnowskim. Jeżeli chodzi o ruch drogowy, na terenie Tarnowa doszło do dwóch poważnych wypadków. Jeden z nich miał miejsce na początku tygodnia, tutaj w miejscowości Łukowa. Na prostym odcinku drogi rowerzysta został potrącony przez samochód osobowy Renault Laguna. Kierujący tym samochodem nie zachował odpowiedniej ostrożności. Oślepiony niskim, oślepiony mocnym słońcem najechał na tył roweru. W wyniku tego zdarzenia kierujący rowerem niestety poniósł śmierć na miejscu. Postępowanie w sprawie prowadzi Komenda Miejska Policji w Tarnowie. Kolejnym tego typu zdarzeniem, w którym ucierpiały osoby w wyniku komunikacji miejskiej, było zdarzenie z początku tygodnia. Tutaj kierujący autobusem, wyjeżdżając z zajezdni autobusowej w Mościcach, nie zastosował prawdopodobnie się do sygnalizacji świetlnej. Wymuszając pierwszeństwo przejazdu, doprowadził do zderzenia z samochodem dostawczym. W wyniku tego zdarzenia obrażenia w postaci złamań doznała pięćdziesięciopięcioletnia kobieta. Została przewieziona do szpitala oraz następnie na oddział ortopedii Tarnowskiego Szpitala. Postępowanie również prowadzi Komenda Miejska Policji w Tarnowie. Tarnowscy policjanci w tym tygodniu odnotowali ponad trzydzieści siedem kolizji. W wyniku tych kolizji na szczęście nie doszło do obrażeń ciała. Prowadziliśmy również w tym tygodniu w weekend akcję pomiar prędkości. W wyniku tego, tych pomiarów prędkości, kaskadowych kontroli, zatrzymaliśmy w sumie ponad dwa tysiące osób. W wyniku tego jednego jednodniowego działania ponad sto dziewięćdziesiąt dwie osoby zostały ukarane mandatami karnymi od stu do pięciuset złotych. Rekordzista, jaki w tym, tym czasie przekroczył prędkość, to było ponad sto dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę w, re-, w miejscu, w miejscu zabudowanym, w miejscu ograniczenia prędkości do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. W wyniku tych kontroli, które przeprowadzili tarnowscy policjanci, szesnaście osób to były osoby nietrzeźwe.
Z tych szesnastu siedem prowadziło samochód pod wpływem alkoholu.
Na kolejną kronikę policyjną zapraszamy za tydzień.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. M P K. Ponad sto lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.